Siemano. Dzisiaj będziemy wymieniać turbo w jeden dziewięć T D I A F N. Tu mamy turbo, wziąłem od A W X-a, więc będą małe zmiany, ale o tym później. Potrzebne będą tak uszczelki kolektora wydechowego, sztuk cztery, uszczelka kolektora dolotowego, można ponoć dać sobie radę bez odkręcania jego, ale lepiej to zakupić. Uszczelki między, ta mniejsza jest między turbo a kolektor, druga między wydech a yy, jak to no, yy, turbo. No, taka miedziana jest pod yy, dopływ oleju i ta pod spływ oleju, to taka jakby gumowa. Do tego cztery szpilki i cztery nakrętki. Jeżeli zmieniamy turbo na A W X-owe, potrzebna nam jeszcze taka przejściówka. W moim przypadku to jest chyba trzydzieści osiem milimetrów, z tego co jak dobrze wymierzyłem. Mam nadzieję, że dobrze wymierzyłem. I co? I zaczynamy od... Ja już tutaj ściągnąłem ten, tą rurę łączącą. Ściągnąłem przewód od tego. Tutaj no nie odkręcam, tylko rozpinam trytytkę, bo to jest połamane. A robię to po to, żebym miał tutaj więcej miejsca. Po wymontowaniu widzimy, ile nam się zrobiło miejsca. I będziemy musieli jeszcze tak poluzować tą opaskę, ściągnąć, proszę ostrość, ten wężyk, który tam idzie, ściągnąć tu, odkręcić yy, zawór E G R i no, odkręcić tu trzy śruby, odkręcić ten dolot, znaczy, yy, dopływ oleju do turbo. Tu u mnie cieknie i ostatnio zamówiłem w A S O, tam taka siedzi tulejka, ale nie wiem, czy się przypadkiem nie obejdzie bez wymiany tego, zobaczymy. Postaram się to rozkręcić tak dalej. Można też y, tłumik odkręcić tam w dole, nie tu za katalizatorem, a tam dalej. I co? No, biorę się dalej do, do roboty.
No dobra, z tej strony już tak, dolot zdemontowany, kolektor odkręcony, to dopływ oleju, dokręcony, odkręcony spływ, odkręcona większość kolektora dolotowego, znaczy wydechowego, tak nie mogę ruszyć de, lampka tej śruby i przez to nie mogę odkręcić tych dwóch. No, tam na dole jeszcze się trzyma, więc postanowiłem wymienić świece żarowe w międzyczasie. I co się okazało, więc wam pokażę jedną ze świec. Tylko muszę znaleźć, które to o. Mam. Yy, jak pięknie ostrzy mnie. Czekajcie, podejdę do ściany. Pięknie gwint tu wygląda. Więc no, zajebiście. Urwało gwint w głowicy. Bo ktoś na chama dokręcił. Widać, że ona nie była dokręcona do końca, bo tu był przedmuch. Ona tym powinna się opierać. Bardzo opornie szła, szło ją wykręcić. Tu widać jakieś ziarko piasku czy coś. Było, nie wiem, musiał dokładnie obejrzeć ją. I się... No się ukręcił gwint w głowicy. Dzisiaj mamy piątek. Więc yy, wam pokażę, rzeczywiście się no ukręcił. Hmm. Mogę tym kręcić, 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 kręcić i jakiegoś większego oporu nie ma. Eee, więc no. Czyszczę kolektor wydechowy i mam nadzieję, jutro uda się naprawić ten gwint. Ech, ja no niestety bez samochodu no nie za bardzo się poruszać, tak o. Bo tam trochę stopa boli, bo miał mały wypadek w pracy był. Po drugie tak przemieszczę się po całym mieście, jak będę odsyłać z miejsca na miejsce. Ech. Się trochę zdenerwowałem tym. To, to, to wiecie. Nakrętka obrobiła, jakoś sobie człowiek poradzi. Ale tu, dwa. No bez jaj, byleby się obyło bez ściągania głowicy. Puh. No.
Ech. Dobra, do zobaczenia jutro. No i siema. Ponownie. Parę dni później, no prawie tydzień później, no już turbo wstawione. Zrobione już trzysta kilometrów. E, miałem sprawdzać, nie, ale... Kurde. Śniegu nawaliło. No, ale turbo działa. Udało się bez wycieków. No, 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 no śnieg, no. Na razie nic nie wycieka, nic nie, nie gwizdże, nic nie dmucha. W razie turbo dmucha tam, gdzie trzeba, nie? Hmm. No, świeca też naprawiona. Znaczy gwint świecy naprawiony. No, ale... No co? No, część pierwsza uważam za zakończoną, jeszcze teraz testy. Mam nadzieję, że w następ-, następnym tygodniu zapowiadają odwilż, więc mam nadzieję się uda wziąć, wziąć lapat, lapatotoka z kabelkiem, pojeździć, porysować parę kresek w pańcie i tak o. No, trzymaj to się cieplutko w te mroźne, śnieżne dni. Ja zaraz idę montować tego filmu, nie? W drugiej części podsumowującej powiem, ile to mnie wszystko kosztowało, więc no, oglądaj to dalej.